Miłośnicy jazdy na rowerach zimą przejechali ulicami Rzeszowa pod hasłem Rzeszowska Masa Krytyczna w klimacie karnawałowym. W ten sposób chcieli zwrócić uwagę na problemy, z którymi borykają się o tej porze roku, między innymi nieodśnieżonymi ścieżkami rowerowymi.
Na rzeszowskim rynku zebrało się 70 rowerzystów. Przejechali ulicami, by udowodnić, że zimą też można jeździć rowerem, jeśli tylko miłośnikom dwóch kółek stworzy się taką szansę.
Chodzi nam po prostu o odśnieżenie ścieżek rowerowych i o dokładne odśnieżenie chodników, no bo przy opadach śniegu zgodnie z nowymi przepisami możemy po nich jeździć, bo na razie wygląda to tak, że jeśli jest śnieg, no to rowerzyści tańczą zamiast jechać.
Na pewno zapięcia też, no bo mało jest. Nie ma gdzie przepinać rowerów. Ścieżki rowerowe też posypywać.
Masa krytyczna to demonstracja, bo rowerzyści, organizując takie spotkania, chcą pokazać, że warto inwestować w ścieżki rowerowe i pamiętać o wybierających taki ekologiczny środek transportu. Zimowa masa zgromadziła nieco mniej osób, ale byli także najmłodsi.
Mam lat 8 i przyjechałam z tatą z mamą, żeby zwiedzać Rzeszów.
Jednak żeby jazda w kilkustopniowym mrozie była bezpieczna, trzeba się dobrze przygotować.
Trzeba się po prostu dobrze ubrać i po prostu no, rękawiczki przede wszystkim, czapka, termiczną odzież dobrą i można jeździć bez problemu.
A mróz?
Nie przeszkadza.
Dla przyjemności, rekreacji zimą też trzeba się poruszać, nie tylko siedzieć w domu.
Rowerzyści jazdę zakończyli na żwirowni. Niektórzy po rowerowej zaprawie wybrali jeszcze kąpiel w lodowatej wodzie.
Na początku kąpiemy się krótko, do minuty, później wydłużamy, wydłużamy, do 20 nawet dłużej może się kąpać później, w zależności od wprawy.